Spotykam ludzi na swojej drodze, którzy mnie się pytają, jakie maszyny na siłowni pozwalają osiągnąć dobrą sylwetkę taką, że jak pójdę na miasto, zwłaszcza wiosną czy latem, w podkoszulku, to kobiety będą na mnie zwracały uwagę. Ja tym ludziom odpowiadam jedną rzecz. Takiej maszyny na siłowni nie ma, ale są takie maszyny poza siłownią. A te maszyny nazywają się bankomaty. Bo jeżeli będziesz miał siekę w bankomacie, to wtedy kobiety na ciebie uwagę zwracać będą. Pozdrawiam. A siłownia, moi drodzy, jest po to, żeby się lepiej czuć, żeby mieć trochę ruchu, nie siedzieć na dupie przed telewizorem i żeby przede wszystkim dbać właśnie o swoje zdrowie.